Nasza pracownia konserwacji zabytków jest w zasadzie jedną z wielu, ale specjalizacja kształtowaniu tych parków, ogrodów, restauracji tych zabytkowych, pięknych założeń to jest tylko jedna niestety w Polsce. Każdy obiekt parku, ogrodu, zieleńca nawet zabytkowego jest zawsze tą jedną wielką niewiadomą. Nigdy nie wiemy, co tam jest właściwie we wcześniejszych fazach, ile jest nawarstwień, czy to jest ostateczna jego forma, jaką widzimy, czy tam przedtem było 5 czy 6 różnych. I teraz właśnie stajemy wszyscy, tak jak archeologowie, prawie przed odkryciem. Dlatego włączamy wtedy przede wszystkim historyków sztuki, którzy poszperają w kwerendach historycznych, przekazach ikonograficznych, w mapach wszelkiego rodzaju. My włączamy się, żeby zrobić inwentaryzację terenu, stanu istniejącego i ekspertyzę. W ekspertyzie ocenimy walory tego drzewostanu, jaki jest, układ terenu, układ wód. Zawsze jednak się staramy podkreślić tą zieleń, bo to jest ten czynnik twórczy, to jest ta substancja, tkanka, która daje charakter, nazywa się to ogrodem, dlatego że o zieleń chodzi. W okresie tych 15 lat wykonaliśmy bardzo dużo dokumentacji dla różnego typu założeń terenów zieleni. Kilkoma chyba możemy się od początku pochwalić już, bo chyba najbardziej cieszą tylko realizacje. Wykonywanie dokumentacji po to tylko, aby odłożyć je potem ad acta, chyba nikogo nie zadowala, nas najmniej. Tym bardziej, że to jest organizm żywy i jeżeli się nie działa w tej chwili, już natychmiast, za rok, za dwa, za trzy, już w ogóle może być za późno i historia będzie nie do odtworzenia. Działania nasze są bardzo szerokie, od prostych konserwacji do